Prezydencki. Podświetlona fasada, pomnik Poniatowskiego, szlaban, grupka krzyczących wariatów, ciemne limuzyny. To z przodu. A co z tyłu?
Drodzy rolnicy. O, albo nie tak. Dobrze, stój tu, stój tu, pilnuj.
Cześć Andrzej, nie przeszkadzam?
O, cześć Mateusz. Nie, chodź, chodź, chodź.
Co tu się dzieje?
No co, nie widzisz?
Co to jest? Stacja Bożego Ciała?
O tej... Daj spokój, o tej porze.
Jesteś nieobliczalny.
<laughs> Dożynki!
Jak dożynki? Tu, w pałacu?
No jak, najlepiej, przynajmniej nie będzie padać. Znaczy, może będzie padać, ale nie na nas, bo mamy dach.
Bardzo pomysłowo.
A?
Ale te dożynki już były.
No tak, centralne, ale regionalne, podlaskie.
Takie podlaskie.
No tak, z Podlasia, tam gdzie jest granica z Białorusią, tam teraz jest stan wojenny.
Wyjątkowy.
A to nie to samo?
Czejku, właściwie ty go wprowadziłeś, się dziwisz.
Co ja?
Przecież sam go podpisałeś, to przyniosłem ci papier.
Gdzie ja?
Jezu, Andrzej, czytaj czasem, co podpisujesz.
Ale po co mam czytać swoje nazwisko?
Ja chyba będę z Chochołem rozmawiał, bo jest mądrzejszy. Czytaj to, co jest nad nazwiskiem, tak? Na górze, co jest napisane, no. Kiedyś Ruscy ci przyniosą papier, że trzeba zburzyć Warszawę, to podpiszesz to i zdziwisz się, że następnego dnia stoi za oknem buldożer.
Swoją drogą ja nie wiedziałem, że my graniczymy z Afganistanem.
Bo nie graniczymy.
To znaczy, że nasze przedmurze chrześcijaństwa graniczy z ich przedmurzem muzułmaństwa.
Andrzej, to jest bardziej skomplikowane, no ale nieważne. Co z tymi dożynkami?
No nic, no tam nie będzie, bo prowadzimy wojnę z Afganistanem. Ty, słuchaj, to jest odważny naród. Zaatakowali nas w 30 osób z kotem i z dziećmi. Naprawdę. No nic, i tutaj wszystko będzie. Agata ładnie przygotowała, popatrz, jak na jakimś wiejskim stadionie.
Dobra, podpisz to.
Ale to nie jest właśnie tak, żeby buldożerem zniszczyć Warszawę.
Głupi jesteś.
A na pewno?
Czy ja wyglądam jak Ruski?
Jak Morawiecki.
No, no.
No a Morawy to Czechy, to nie Rosja, ale już nie Polska, znaczy Rzeczpospolita.
Andrzej!
Co?
Andrzej, idą!
No to już, tutaj tak. Dobrze. A cofnij się, ja z przodu.
Panie prezydencie, z małżonką, niesiemy ci dary, my chłopi z Polski B.
Ale że to B, to nie znaczy, że to jedzenie jest B. No nie, nie, nie właśnie nie.
Nie, ono jest smaczne, dobre, bo nie pryskane.
Ty no tam, o te drogi może trochę popryskane, bo to człowiek leci z pola, czasem po kompocie opity, to coś tam nie szuka kibla po polu, no to wiadomo. No ale, no to co, to opłukać i jeść, zdrowe. No.
<laughs> Powiedz coś.
Co?
Może ja teraz będę mówił.
<clears throat> A teraz głos zabierze prezydent Polski Andrzej...
Ale nie mów Polski.
Dlaczego?
Polska to jakoś słabo brzmi. Ja zawsze mówię Rzeczpospolita i wtedy czuję, że jestem naprawdę kimś i stoję na czele naprawdę czegoś.
<clears throat> Głos zabierze prezydent Rzeczpospolitej
Andrzej Duda.
Jezu, to już wiadomo kto, no już bez przesady, trzeba tak do ostatniej kropki.
A.
Andrzej Duda.
Drodzy chłopi, rolnicy, przedstawiciele Rzeczpospolitej B. Powiem krótko. Dzięki władzy odmieniliście oblicze ziemi. Tej władzy. Tak, kochani, żadna Unia nam nie pomogła, wręcz przeciwnie. Zrzucają nam tu stonkę, uchodźców, zrzucają nam kłody pod nogi, pod nasze chłopskie spracowane kłody.
No i właśnie w podziękowaniu za to, że nigdy nam nie było tak dobrze jak teraz, mamy dla was te dary Podlasia.
Drodzy rolnicy, ziemia, którą uprawiacie, gdyby jej nie było, nie byłoby nas. Rzeczpospolician. Tak, tak, tak.
Ale że kogo?
Polaków.
Polska święta ziemia, która nie leży odłogiem, którą uprawiacie i która rodzi, i która chce rodzić i będzie dużo rodzić. Nieważne, co się z tym potem stanie, ile tego urodzi, niech rodzi. Nie ma nic świętszego od chleba.
Papież. Nasz, bo ten to.
Też, tak. Ale ten chleb, wracając tutaj, ten chleb jest najświętszy, a już taki ciepły, chrupiący, z masełkiem, jak ja to mówię, mniam, mniam. To jest... Tak, tak. Ja pamiętam, jak w dzieciństwie u dziadka na wsi przywożono taki świeży chleb, roburem. Tak, i my, dzieci, skrobaliśmy tę skórkę z tego chleba, nawet od spodu.
Andrzej, kogo to obchodzi?
No czekaj, fajnie się gada. No i dobrze. I potem już tylko tę skórkę to po prostu z cukrem i ze śmietaną, a ten środek miękki zostawał i dziadek się cieszył, bo już nie miał zębów. No i trwała ta symbioza tak, aż dziadek zwariował i bił wszystkich packą na muchy. I to po twarzy.
Andrzej, do rzeczy.
Wolę w sieci. Ale Agata, chcesz coś powiedzieć?
Nie.
Ona w ogóle mało mówi. A ty, Mateusz?
Tak. A ja chcę spytać się, co to za zboże?
Tak? A to nawet nie wiem. Kukurydza?
Albo żyto.
A albo i to, i to.
No albo to i to, no.
A nie pszenica?
A nie wiem, bo okularów nie mam, a może i pszenica.
Albo gryka.
Stop!
Grika.
Nie ruszać się. Chwileczkę.
O coś się rozchodzi?
Skórkojady! Skórkojady!
Afgańczycy!
Jacy Afgańczycy? To Suski i Sasin!
Przebierańcy!
Co? To ja już nie wiem, co wy macie ziemię na Podlasiu i ciągniecie forsę z Krus?
Andrzej, nie bądź głupi. O co tu chodzi?
Bo nikt nie chciał na te prezydenckie dożynki przyjechać. Tak naprawdę. Jedyni co chcieli, to tylko ta agrounia.
No, bo chłopi są na nas wkurzeni, że nic się nie opłaca ani chować, ani siać, za darmo robią, a prezes to się tylko homoseksualistami zajmuje.
No już dobrze, dobrze. To, co to za szopka tutaj, co prezydenta chcieliście oszukać, naprawdę.
No, prezydenta też.
To kogo jeszcze?
No, zaraz tu przyjedzie Jacek z kamerami z wiadomości. Będą nagrywać materiał, że wieś kocha pana prezydenta.
No i że nas wszystkich kocha.
I wy myślicie, że to się nie wyda, że to wy?
Nie wiem, jakby nas tak z tyłu sfilmować, to wyglądamy jak wieśniaki, nie?
Z przodu z takimi gębami też was mogą filmować.
No, idą!
Idą.
No to...
Zakładajcie z powrotem, dobra.
Są kamery, lecimy dalej. Co tam? Na czym skończyłem?
A wszystko jedno, to i tak w kółko gadasz to samo.
No dobrze. Drodzy rolnicy, ta ziemia chciała, chce i będzie chciała rodzić i żadne proaborcyjne ruchy tego nie zmienią. Rolnicy, ta ziemia chciała, chce i będzie chciała rodzić i żadne proaborcyjne ruchy tego nie zmienią. Tak, rolnicy, ta ziemia chciała, chce.